Hej kochani! Dzisiaj otwieramy z samym zwierzątka Lollipets. Słodkie te opakowania, patrzcie! Mają małe uszka, a w środku znajduje się zwierzątko i smakołyk dla naszego pupila.
Gotów?
Lizaki nie będą nam potrzebne.
To się okaże.
Wszystko jest w środku, tylko jak to otworzyć? No już. Wow! Ups, wypadło. Odłożę to na bok i zajmę się... O, wow, króliczek! Już cię wyciągam, słodziaku. Przyjrzyjmy się. Podobają mi się te uszka. Można je ciągnąć. Co my tu mamy? Jaka śliczna kitka. Ją też można pociągnąć. A te cudowne oczka. Ta-da-di-da. Zobaczymy, co się stanie, jak cię włączę. O, słodka jest. Patrzcie, jak się porusza. Fajnie, co?
W środku był jeszcze jeden czupa czups. Ma jakąś gwiazdkę i jest zielony. Chyba go zjem.
To dla króliczka.
Dobra, wcale go nie chciałem.
Zawołajmy ją. No chodź, chodź. Tak, tak. Nie powinnaś jeść zbyt dużo słodyczy. Musisz dbać o zęby.
W instrukcji jest napisane, że ten lizak może ją też odpychać.
Hmm, sprawdźmy. Faktycznie.
Dlaczego słodycze tak na mnie nie działają?
Pewnie dlatego, że nie ma w nich ukrytego magnesika, który z jednej strony przyciąga, a z drugiej odpycha.
A, to nie wiedziałem. Znalazłem też ulotkę. Sprawdźmy, jak ma na imię.
Do dzieła! Już otwieram. Ale ciekawe. Nasz króliczek ma na imię Dolly. Panna Dolly. Ciekawe, co jest na odwrocie. Zobaczmy. O, to strona na naklejki.
Znalazłem! Mogę nakleić?
Pewnie, przyklej wszystkie.
Możesz na mnie liczyć.
Teraz otwórzmy to pudełko. Są w nim dwa zwierzątka. Ech, no dalej. Będzie szybciej, jak po prostu rozedrę. Wow, ciekawe co to. Piękne kolory. Co my tu mamy? To nam niepotrzebne. Chodź tu, słodki słoniku. Ty też, psiaku. Sami mam tu dla ciebie naklejki.
Dawaj, dawaj!
Proszę.
To spadam.
Hej, jestem pan słonik. Witaj, panie słoniku, ale masz fajne uszy. I maleńką trąbę. Do tego grzebień na głowie i oczywiście ogonek. Bez niego byłbyś smutny.
Pobawmy się z nim.
Kochany jesteś, dzięki.
Hehe.
Włączam. Zabawa rozpoczęta.
No chodź do mnie. Świetnie, maluszku.
Zapomniałaś o psiaku, Sue?
Pewnie, że nie.
Haha, nigdy mnie nie złapiesz.
Sami bawi się teraz ze słonikiem, więc przyjrzę się naszemu psiakowi. Ale masz błyszczące uszka. Rozciągliwe? No, nawet, nawet. Ciekawy masz ogonek. Wygląda jak liść. O, Sami!
Masz lizaka.
Poczęstujmy go. Sprawdźmy, czy lubi słodycze. No chodź. Teraz tu. Dobry piesek, świetnie. Tak. O, o, słonik nadchodzi. Hej.
Wiedziałem. Czekaj, pokażę ci. Przyciągają się do siebie.
Na pewno? Sprawdźmy. No już, idźcie. Dobra robota.
Wiem też, jak mają na imię. Słonik to Echo, a piesek Hazel.
Już zaznaczam.
Jupi!
Echo i Hazel.
Fajnie, fajnie, ale chcę zobaczyć następne.
Okej. Podobają mi się te kolorowe opakowania. Otwieram. Ukaż mi swoje skarby. No już, dawaj. Trzeba zrobić tu miejsce dla naszej małej myszki. Słodka. Uszy jak u myszki Miki. Pokaż ogonek. Śliczny. La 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 la. Jeszcze tylko smakołyk. To jak, myszko, lubisz słodycze? Sprawdźmy. O wow, uwielbiasz je. No chodź do mnie, popatrz. Kocha lizaki. Szybciutko.
Wiesz, co robić, Sue?
Ty też.
Ehe.
I Maple. Da, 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 da. To pudełko ma takie duże uszy, że mogłoby odlecieć. Otwieram i sprawdzam. Co to będzie? Znowu słonik. No chodź. Zaczekaj tu, wyciągnę smakołyk. Tego jeszcze nie mamy. To marshmallow. Na pewno pyszny. Zobaczmy, czy ci będzie smakować. Smacznego. O nie, nie smakuje? Jeszcze raz. Spróbuj, to dobre. No, to ja rozumiem. A nie mówiłam? Zaraz, panie słoniku. Jak masz na imię?
Wątpię, że ci odpowie. Trzymaj.
Dzięki.
Ha, ha, ha.
Sprawdźmy. Etel. Mhm. Teraz czas na podwójny zestaw. Sprawdźmy, co jest w środku. Rozerwę opakowanie, żeby było szybciej. O, coś nowego. I nowe smakołyki. Ale najpierw zwierzątka. Później zajmiemy się lizakami.
Mogę je wyciągnąć?
Już to zrobiłam.
Ale one fajne. O!
Sami mamy tu rzadki okaz. Futerko tego pieska jest aksamitne, ale mięciutkie. A oczka ma różowe, inne od poprzedniego psiaka. O, słodziak.
Ogonek już dobrze znamy, śliczny, ale patrz na ten smakołyk. Przyjemny w dotyku. To chyba wata cukrowa. Piękna gwiazdka i pozostałe detale. Dobrze, przyjrzyjmy się drugiemu zwierzątku. To nasz trzeci słonik dzisiaj. Niedługo będziemy mieć całą kolekcję. To teraz smakołyk i czas się pobawić. Tylko was włączę. No chodźcie tu. Dalej, dalej. Tak, maleństwo, chodź po smakołyk. Chyba lubi słodycze. Wygląda pysznie. Tak, chcesz?
Patrz, Sue, znów idą w swoją stronę.
Faktycznie. Pewnie są najlepszymi przyjaciółmi.
Ciekawe, jak mają na imię?
Sprawdźmy.
Okej.
Bary i Fluffy. Super. Mamy jeszcze jeden zestaw. Tak. Ciekawe, co to. Znów myszka. Ale ty masz śliczną plamkę nad okiem, to pewnie znamie. I do tego nosek w kolorze uszu. A z tyłu mały ogonek.
Ta myszka lubi marshmallow.
Dawaj.
Sue! Nieważne, mam drugie, <laughs> ha, ha, ha.
Ten jest nowiuśki. Czas się pobawić. Nie, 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 nie. Popatrz tu. Tutaj, szybciutko. Ej, gdzie idziesz? Wracaj tu.
Trzeba zaznaczyć ją na ulotce.
Racja. Ta myszka ma na imię Smashy.
Wszystkie naklejki na miejscu. Zobacz!
Pokaż. Widzowie też chcą zobaczyć. To chyba karmelowa plaża. Nasze zwierzątka tu wypoczywają, opalają się i surfują. A tak w ogóle łapka w górę, jeśli podoba wam się nasza kolekcja. I subskrybujcie kanał. Hał, hał, hał!
I podzielcie się filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia!